No chyba tak.
Jak ktoś to stosuje, to będzie w takim szoku, że nie wiem.
no Na Kiri nikogo już nie ma? Można wracać na Kiri?
Tak, można.
Where we go? I am. Uh, we are on Kiri. We are on Kiri. Where are you?
Konoha, Konoha, Kem, Kiri, y, Puchake is on bridge, on bridge.
Okay, okay.
Okay, come, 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 Puchake, Puchake.
Gdzie?
Malfoy!
Malfoy!
Malfoy, Malfoy, Malfoy.
Malfoy!
Pucha, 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 pucha,
Pucha, pucha, pucha, pucha. Puchałkę.
Pucha, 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 pucha.
Pucha have trap.
Dead. No, jeszcze
Nie, z prawej jest. Zabijcie, zabijcie, nice.
Daj, daj,
E, go, go, go.
S S U, S S U na dole. S S U dół, S S U dół, S S U dół, S S U dół.
S S U, S S U.
S U, S S U, S S U.
S S U trap.
Nice.
Nice.
Arczaksik, arczaksik,
Arczaksik, arczaksik.
Arczaksik.
Ah, this fucking trap.
Warcząca.
E, Torturer, torturer, torturer.
Torturer, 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 torturer.
Torturer.
Debuff. He has debuff. He's dead.
Warcząca, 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 warcząca.
Nie. Malfoy, Malfoy, Malfoy.
Malfoy, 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 Malfoy.
Malfoy.
Malfoy trap.
Okej, next. O, Warcząca, warcząca.
Warcząca.
Warcząca, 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 warcząca.
Ten kurwiaski Malfoy jebana, bo mu zajebał w ryj.
Jetra, jetrat, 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 jetrat. Last.
I'm gonna Shin Tenshin him as soon as... Ah, no.
Ah.
He can't, he can't. Don't have Shin Tenshin. I don't have Shin Tenshin.
Don't go, don't go, don't go.
Yes, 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 yes.
He's here, he's here.
To the left, to the left,
To the left, to the left, go, go, go. Left. He's kicked, he's kicked, he's kicked, he's kicked.
Gdzie jesteście?
Good Ganczura.
E, bijemy
A, Kiri.
Nice Nagi, nice Nagi.
He's gonna die. He's gonna die.
Pucha jest water. Odpalił się na water.
Ale tutaj Jetrat jest do wyjebania.
Gdzie, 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 gdzie?
Mam puchę.
Ey, deja la bulla que estoy ocupado.
Come, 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 come. Kill him, kill him.
Uciekaj.
Nice, nice.
Good. Go, uh, go back, go back.
Kili, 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 fast.
Go Kiri, go Kiri.
Bo są już.
Pucha, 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 pucha.
Pucha, pucha,
Pucha, pucha, pucha,
W totonie, w totonie, w totonie.
Ganczuro dostał.
Pucha, pucha.
Nice.
Masz pi?
He died.
Warcząca.
Ma trapa?
Don't go, don't go, don't go, don't go.
Don't go, don't go.
Don't, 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 don't. Stop, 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 stop.
Mate, mate. Uh, wait, we have sake? Ale we have sake. Uh, Okay, okay, don't go mate.
Mamy, mamy, mamy.
This is fucking sag is uh, very bad for us. And wait, I will send something for Malfoy. I'll send for